Kochani, jesteśmy na nowej plantacji truskawek, jakich są tysiące w Polsce. Chciałbym Wam tu i teraz powiedzieć jeden z dwóch sekretów, jakie tkwią w prawidłowej, opłacalnej uprawie truskawki. Pierwszym z tych sekretów to jest zrozumieć glebę. Ja wiem, że każdy plantator sadzi truskawkę tam, gdzie ma miejsce, ale według mnie to jest podstawa. Zrozumieć, czy ta gleba, którą tu mamy, na której posadzimy truskawki, spełnia, spełni swoją rolę. Czy truskawka ją będzie lubiła. Jeżeli nie, postarajmy się ją poprawić. Co możemy o takiej glebie powiedzieć, będąc na polu? Weźmy tą glebę do, do ręki. Truskawka lubi gleby lekkie, piaszczyste. Wyczujemy ten piaseczek. Jeżeli będzie ten piaseczek, my go poczujemy w palcach. Jeżeli będzie gleba za ciężka, musimy ją rozluźnić. System korzeniowy truskawki będzie się dusił. Ile ta gleba ma próchnicy? Nie wiemy, ale to łatwo sprawdzić. dwadzieścia złotych kosztuje w tej chwili analiza oznaczenia węgla organicznego i na tej podstawie wyliczenia zawartości próchnicy w glebie. Co nam daje ta wiedza? Dużo, bardzo dużo. Jeżeli tam próchnicy będzie powyżej dwóch procent, to znaczy, że to jest żyzna gleba. Będziemy mogli nawozić na zapas. Ta gleba wchłonie składniki, będzie je trzymała, będzie kumulowała, będzie regularnie oddawała truskawkę. Jeżeli tam będzie poniżej jednego procenta próchnicy, to trzeba tego materiału organicznego dołożyć, bo jak nie, to trzeba nawozić kilkukrotnie, małymi dawkami, tak samo regulować z podlewaniem. Czy ta gleba jest zdrowa? Powąchajmy ją. Jeżeli będziemy czuli świeżość, próchnicę, czyli zapach runa leśnego, to znaczy, że ta gleba jest zdrowa. Jeżeli poczujemy tutaj zgniliznę, pleśń, to jest duże ryzyko, że tutaj są patogeny. Trzeba wtedy oddać do laboratorium, określić, jakie to są patogeny. Na przykład laboratorium N E F Science, Aneta Hałańska w Skierniewicach specjalizuje się w takim określeniu. Mając taką wiedzę, możemy już określić, czy jest ryzyko, duże ryzyko sadzenia truskawki na takim polu. Pamiętajcie, kochani, jeżeli mamy zdrową glebę, każda plantacja nam się uda. Jeżeli na słabej glebie posadzimy słabą roślinę, jest ryzyko, że poniesiemy porażkę. Jak jeszcze możemy pomóc tej glebie? Jak ją możemy zmodyfikować? O tym będziemy mówić szóstego grudnia podczas naszego kongresu jagodowego w specjalnym bloku poświęconym tematyce gleby. Właśnie pod tytułem Jak zrozumieć glebę, gdzie wykładowcy będą opowiadali, co z tą glebą zrobić w każdych warunkach, jak ją poprawić, jak ją przygotować do tego, żeby roślina się czuła jak najlepiej. Będą warsztaty, warsztaty praktyczne, gdzie będziemy krok po kroku uczyli Was, co zrobić, żeby tą glebę optymalnie przygotować. Zróbmy to profesjonalnie. Przy obecnych kosztach nie ma miejsca już na żadne pomyłki. Zapraszamy serdecznie szóstego grudnia na Darzyn w ramach Fruit Expo, siódmy Kongres Jagodowy. Zapraszamy.